Drogi Mikołaju, w tym roku byłem grzecznym chłopcem. Nie miałem innego wyboru, bo inaczej rodzice by mnie wygnali z domu. Mama mówiła, że jak będę niegrzeczny, to mnie odeślę do twojej fabryki i będę cały rok pracował razem z innymi skrzatami. Nie obraź się, nie mówię, że to coś złego, ale jestem jeszcze dzieckiem i przede mną jakieś sześćdziesiąt lat pracy. Chciałbym się jeszcze nacieszyć wolnością, zanim dopadnie mnie depresja, siwe włosy, wredna żona, długi i komornik, czyli w skrócie dorosłość.
Te, Karzeł, napisałeś już ten list do nieistniejącego Mikołaja?
Już kończę.
Tata nie jest tak ostry jak mama i wtrącił tylko, że jak nie będę się ich słuchał, to jedyne co liznę ze świąt to laskę Mikołaja. Lubię słodycze, więc nie ma tragedii. Dobra, Karzeł, dawaj to, bo musimy nagrać film pod tytułem Karzeł wysyła list do Mikołaja, który nie istnieje.
Zaraz ty nie będziesz istniał.
Już.
Tylko nie czytaj.
Okej, okej. Uwaga, uwaga, zanim wrócimy do filmu, chciałbym przedstawić wam darmową grę na telefon, jaką jest Raid Shadow Legends. W przypadku, gdybyś żył pod skałą w ciągu ostatnich kilku miesięcy, jest to typowa gra R P G na Androida i iOS-a, która stała się niezwykle popularna, o czym świadczy prawie piętnaście milionów pobrań w ciągu ostatnich sześciu miesięcy. Raid Shadow Legends przeniesie was w świat fantasy, gdzie stoczycie mnóstwo walk z wielkimi bossami oraz innymi graczami w trybie P V P. W całej grze, w której towarzyszyć wam będzie świetna fabuła, możecie zbierać różnych bohaterów, od rycerzy przez elfów, aż do orków czy innych fajnych umarlaków. I budować drużynę z szesnastu heroicznych frakcji. Wszystkich bohaterów jest do zdobycia ponad czterysta, z możliwością personalizacji. Warto zwrócić uwagę przede wszystkim na grafikę trzy D, która jak na grę mobilną jest naprawdę bardzo dobra i przyjemna dla oka. A przynajmniej mnie przyciągnęła ona najbardziej. Dodatkową spoko funkcją jest możliwość ustawienia bitew w trybie automatycznym, dzięki czemu możecie w tym samym czasie robić zupełnie co innego. Dostępne są również cotygodniowe turnieje oraz wydarzenia, w których do wygrania są dodatkowe nagrody. Gra rozwija się niesamowicie szybko, a twórcy przygotowali ogromne plany aktualizacji na ponad sześć miesięcy. Nowa frakcja, funkcja Tag Team Arena, a nawet nowy boss klanu. To wszystko i jeszcze więcej atrakcji związanych z grą czeka na Ciebie. Od siebie przygotowałem dla Was prezent. Przejdź do opisu i wejdź w specjalny link, a otrzymasz pięćdziesiąt tysięcy srebra i darmową epicką postać na dobry początek. Nie zwlekajcie, rejestrujcie się już teraz, a ja zapraszam do dalszej części filmu.
Nie będę cię zanudzał, Mikołaju, bo takich listów jak mój na pewno masz miliony. Pewnie denerwujesz się, że wszyscy piszą do ciebie tylko jak chcą prezenty pod choinkę, a jak się skończą święta, to cisza. Obiecuję, że będę do ciebie pisał częściej niż raz w roku. Gdybym tylko mógł, to pisałbym codziennie, ale znaczki pocztowe są drogie.
Nie chcę od ciebie dużo. Marzy mi się nowy samochód, gra krzaczek i hormon wzrostu, żebym w końcu urósł. Nawet nie wiesz, Mikołaju, jak to denerwuje, kiedy wszyscy dookoła wyzywają cię od karłów i każą robić fikołka.
Marek, on chyba naprawdę wierzy, że Mikołaj istnieje. No i co? To przestanie wierzyć, jak zobaczy, że pod choinką nie ma ani jednego prezentu. Marek, nie można tak. Spójrz tylko na niego. Myślę, że powinniśmy mu kupić te prezenty. A czy ja ci wyglądam na świętego Mikołaja? Tak.
Niech ci będzie.
Karzeł, idę z kamerzystą wysłać list do istniejącego Mikołaja. Nowy samochód jest. Gra krzaczek jest. Hormon wzrostu. Gdzie jest hormon wzrostu? Marek, jemu hormon wzrostu nic nie da. On jest karłem i nie ma na to leku. A już na pewno nie w tym wieku. Przynajmniej ja nie słyszałem, żeby dało się z tego wyleczyć. No trudno, będzie bez hormonów w takim razie. I tak powinien się ucieszyć, bo dostanie aż dwa prezenty. A tak by nie dostał ani jednego.
Hmm, no. Hmm. Hmm? Drogi Mikołaju, dziękuję Ci bardzo za wspaniałe prezenty. Dziękuję za samochodzik, grę krzaczek i za hormon wzrostu, którego nie dostałem, ale który na pewno wysłałeś. Nie przejmuj się, Mikołaju, to nie twoja wina. Ja wiem, po prostu te dwie kurwy, z którymi mieszkam, go zabrały.